Ja bardzo się cieszę, że taki konkurs w ogóle istnieje, że jest organizowany, bo w tym natłoku różnego typu przekazów marketingowych, z którymi się spotykamy, spotykamy na co dzień, bardzo przydatne jest, że, że funkcjonuje instytucja, konkurs, który pozwala oddzielenie tego, co jest rzeczywiście jakościowe i warte uwagi, od no, takiego zwykłego klateru i tej całej masy marketingowej, reklamowej, z którą spotykamy się każdego dnia w mediach i nie tylko. Są case'y, które rzeczywiście zasługują na wyróżnienie, rzeczywiście. Jednak no, spora część prac, które odrzucaliśmy już na tym etapie, wskazuje na to, że nawet wśród marketerów często funkcjonuje błędne pojęcie tego, co jest naprawdę godne uwagi, godne wyróżnienia i, i chociażby zgłoszenia do konkursu takiego jak ten. Najważniejsze jest dokładne przemyślenie tego, co chcemy osiągnąć na rynku, zderzenie tego z obecną sytuacją rynkową danej marki, zadań, jakie stoją przed marketerami, odpowiednie sformułowanie tej strategii, takie dopasowanie narzędzi, żeby rzeczywiście to, co na rynku robimy, co pokazujemy światu, nie tylko przyniosło zamierzony efekt, ale też znacząco go przekroczyło, z czym spotykamy się w przypadku niewielu, ale jednak przynajmniej kilku, kilkunastu tych dobrych kampanii, na które naprawdę bardzo warto zwrócić, zwrócić uwagę.